Cześć, z tej strony Marcin, a któż by inny. Dawno się nie widzieliśmy, ale o tym za chwilę, czemu mnie tak długo nie było. Może przeczyszczę trochę obiektyw, bo dawno nie był używany. Myślę, że od razu jest lepiej. Moi drodzy, zmierzam właśnie pod halę sportową w Dąbrowie Górniczej, bo jutro mam półmaraton. I między innymi przygotowałem się do niego przez jakiś tam czas. Miało być pięknie, miało być słonecznie, a jest jak zawsze, nie po mojej myśli. Czyli chłodno, zimno, mam nadzieję, że jutro będzie cieplej. Pakiet odebrany, poszło szybko i sprawnie. Za moment coś wam pokażę, co was na pewno zdziwi. Idziemy prosto. I oto schody, które kiedyś chyba służyły, aby wejść tutaj, bo gdzieś tutaj był kiedyś basen. Ale nie wiem, czy to tu, bo to było bardzo, bardzo dawno temu. W każdym bądź razie zachowały się schody, które <laughs> wyłaniają się znikąd. A po prawej hala sportowa. Jako tako trasa trudna nie jest, dużo przewyższeń nie ma, aczkolwiek ostatnie 2-2,5 kilometra jest taki dość duży podbieg. No i ten kawałek. Nie wiadomo, jak to jest na sam koniec biegu, gdy już nie ma się siły. Nic tu po mnie, a więc zawijam się i wracam do domu, ale jeszcze przed tym jakieś drobne zakupy, jak już jestem w centrum Dąbrowy. No dobra, jestem już w domu, zobaczmy, co jest w środeczku. Tam, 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 tam. Biegnę dla Kamila. To nie było w zasadzie w pakiecie, tylko dawali obok, jakby kto chciał. Numerek startowy 642. Cóż może być więcej w pakiecie startowym? Chip. No nie będę pokazał, wygląda jak chip, tak? Każdy wie, jak wygląda chip. Ale joke. Ale po raz pierwszy spotykam się, że dają od razu worki, żeby się później spakować. Mamy koszulkę.
Oczywiście, że ją otworzymy. Bo coś tam jest w środku jeszcze. A nie, jest tylko metka. Dobra. Koszulka wygląda tak. Mam nadzieję, że widzicie. A z tyłu wygląda tak. Nie wiem, znaczy na pewno jutro w niej pobiegnę, tylko nie wiem, czy pobiegnę w krótkim rękawku, czy w długim rękawku. Co my tu jeszcze mamy? Oczywiście, najważniejsze, posiłek regeneracyjny. Mam nadzieję, że będzie coś wegańskiego lub wegetariańskiego. Na pewno jakaś zupka się znajdzie. I mamy tu oto takie coś. Takie coś, co pozwala przypiąć numerek i do koszulki, w sensie nie dziurawiąc jej chyba. W sensie nie wiem jeszcze, jak to działa, ale tak to wygląda. Zobaczycie jutro zresztą. Czy coś jeszcze mamy w pakiecie? Jak widać, nic nie mamy. A więc do zobaczenia jutro na biegu. Trzymajcie kciuki. I dzień startu. Witam Was ponownie. Nie ma co się spieszyć, pół godziny do startu, że tak powiem, autobusu, który nas zawiezie na miejsce startu. Start, start, start. A w międzyczasie wyjaśniając, czemu nie było wcześniej vlogów, tylko była taka przerwa, bo zwyczajnie na świecie nie miałem nic mądrego do powiedzenia i nie chciałem kręcić po prostu tak, żeby kręcić, żeby to nie miało żadnej wartości ani wizualnie, żeby też było jakoś tak tylko na odczepne, żeby tylko się odcinek pojawił. Także dzisiaj będzie z biegu i zobaczymy, co tam się uda jeszcze nakręcić. Także zmierzamy.
Masowania, Pizzeria Moskwa, Optyk Biała Sowa.
Przewóz pierwsza klasa. Pakujemy się do środka i jedziemy na start. No to tak wyglądają ludzie, którzy dla Hecy zapłacili, zapakowali się w autobusy, przejechali 20 km i będą wracać.
Na początku by się wykluczyli. Myśmy szli do autobusu. Bym się wykluczył.
Jest moc, mówi.
Jest moc. Na 2.07.
Na 2.07.
To
Jak zwykle nie była kolejka do Toja.
No i 10 minut do startu. Trzeba by się lekko rozgrzać. Chłopacy z byledomety. I startujemy. Ujęcie grupy byledomety.
Myślę, że tak będzie? No a wiesz, lepiej nosić, jak się prosi. A tak to jest.
Idziemy się, pchamy się do swoich balonów.
Dawaj, banan, dawaj! Gdzie masz resztę? Artur, o jest Bednara, brawo, piona, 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 jest Ada, jest Andrzej, go, go, go! Meta już blisko! Piona. Przyspiesz, Marcin! Z górki jest, go, go, go! Jest Marcin. Dawaj! Artur, ale przegoni ich, przegoni ich, przegoni ich, go, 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 banan! Andrzej, nie odstępuj, biegnij za nim! Brawo. Ich do końca! Rekord będzie! Bednara, dawaj! Go, go, go! Ostatni podbieg. Marcin, dawaj, dawaj! Bez piątki, go, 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 go! Z górki jest! Gdzie jest Andrzej? Z górki jest! Szacunek, banan, go, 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 go! Z górki jest! Go, go, go! Jest Andrzej, biegnie tam w czarnej koszulce. Dawaj, Andrew! Ciśnij, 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 z górki jest. Już mamy naprawdę niedaleko. Go, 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 go! Ciśnij tam, już do banana masz niedaleko.
No i udało się, jeszcze nie wiem jaki czas, ale było dobrze, było dobrze. Noga wytrzymała.
A potem Dąbrowskiego półmaratonu ArcelorMittal. Bardzo prosimy o dekorację pani prezydent wraz z panami.
No i tak, 12 półmaraton Dąbrowski właśnie przeszedł do historii i udało się nawet osiągnąć życiówkę. Poobklejany jak cyborg. Jestem zadowolony, choć mogło być lepiej. Mogło być lepiej, stać mnie na więcej. Godzina 49 i 44 sekundy. Taki jest oficjalny wynik, więc jest dobrze, jest dobrze, jestem zadowolony. Następne zawody to na pewno będzie to szybka szóstka, w zasadzie piątka wokół Pogorii 3, będzie to jakoś maj, a potem znowu półmaraton w czerwcu, drugi półmaraton Wizair. I tam znowu powalczymy o jakiś lepszy czas. A na razie regeneracja, stanowczo regeneracja i tydzień, myślę, przerwy, rolowanka i może jakieś masowanko. Zobaczymy. Zobaczcie, jaki był piękny, szacunkowy czas po pierwszych 10 kilometrach. Godzina 46 i 11. No, a potem już było godzina 47:36 i no, skończyło się, tak jak mówiłem, godzina 49:44. Czyli tak czy inaczej życióweczka. Ale nie będę marudził, że mogło być lepiej. No oczywiście zawsze mogło być lepiej, ale na to, co było stać moją nogę, to spisała się w 110 generalnie procentach, mimo że już pod koniec już bardziej głową niż nogami biegłem. W każdym bądź razie życióweczka jest i to się liczy. Tak jak wspomniałem, no następne zawody dopiero w maju, a potem czerwiec. A teraz odpoczynek. Subskrybuj ten kanał, jeśli jeszcze nie subskrybujesz, zostaw lajka, komentarz i jak zawsze do zobaczenia już całkiem niedługo. Nie mówię kiedy, bo muszę mieć wenę twórczą, aby coś nagrać. Także choć w sumie mam jeden temat, który ktoś prosił w komentarzach, to może go za niedługo po prostu zrealizuję. A więc trzymaj się ciepło, cześć i do następnego vloga.